Stawiają słów tym pięknym gościom. Czekaliście ze sporej poświęceniu, wystąpią zaproszeni goście i na tym zakończy się część oficjalna. Krótka, ale treściwa w swojej treści. Proszę zobaczyć, galeon dopływa i za momencik przybiegnie przez konie, gęsi bydło.
Zwane tratwy Wszystko to
Pozostaje w rękach pani tego, którzy śpiewają słowiańska oficjalną dzisiejszej uroczystości.
Wszystkich zebranych na uroczystości otwarcia przystani pod nazwą Tratwą przez Ponidzie, przystań w Chrobrzu. Uroczystość wielu wybitnych i dostojnych gości, między innymi pana Czesława Siekierskiego, nie widziałem go jeszcze, ale zapewne u nas będzie. Zaprosiliśmy posłów Mirosława Pawlaka, Andrzeja Pałysa, Bożentyna Pałka-Koruba, jak również wicewojewoda Beata Oczkowicz.
Świętokrzyski.
Prosiliśmy również pana Marka Gosa, przewodniczącego Sejmiku Świętokrzyskiego, ale witamy serdecznie marszałka województwa świętokrzyskiego, pana Adama Jarubasa. Witamy w Chrobrzu, panie marszałku. Przybył również radny Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, przewodniczący poprzedniej kadencji, pan Tadeusz Kowalczyk.
Prosiliśmy pana Jerzego Grelę, dyrektora Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Krakowie, Witolda Bieleckiego, dyrektora Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej Zlewni Wisły Sandomierskiej. Witam dyrektorów, przedstawicieli Urzędu Wojewódzkiego, Urzędu Marszałkowskiego z Kielc w osobach pana Marka Szczepanika, dyrektora Departamentu Funduszy Strukturalnych, panią Irenę Sochacką, zastępcę tegoż dyrektora. Przez nich przechodziły wszystkie środki europejskie, z jakich myśmy korzystali. Serdecznie witam doktora Jana Lisa, zastępcę dyrektora Departamentu Rozwoju Obszarów Wiejskich i Środowiska. Witam serdecznie. Witam przedstawicieli władz samorządowych powiatu pińczowskiego w osobach radnych panią Henrykę Musiał, pana Andrzeja Kozerę. Witam serdecznie przewodniczącego zarządu powiatu, starostę pana Jana Moskwę.
W tym pięknym miejscu możemy się spotkać i podziwiać, podziwiać przede wszystkim turystyczne i przyrodnicze walory rzeki Nidy, bo od tego się wszystko zaczęło. Rozpoczęliśmy swoje działanie już dawno, bo była to końcówka dwudziestego wieku, gdy po reformie samorządowej powstały trzy stopnie samorządu, tworzyliśmy strategię rozwoju gminy, powiatu i województwa. Liczyły się wyobraźnia i marzenia. Ocena, co mamy, co chcemy mieć. Zebraliśmy dość sporą grupę, reprezentację społeczności gminy i spisywaliśmy marzenia i jakieś wizje.
Marzenia.
Ale marzenia realizują się powoli. Ocenialiśmy, co mamy, co chcemy mieć. Na pewno mamy ludzi, a więc dla nich trzeba wszelkie działania.
Pana Jana Moskwę, naszego starostę. Zapraszam naszego wójta, pana Tadeusza Sułka. Czy jest główny generalny wykonawca, pan Czesław Sztuk? Jeżeli jest, to zapraszam go też serdecznie. Zapraszam Henryka Krzaka, przewodniczącego Rady Gminy. Jeżeli jest pan Jan Macheta, projektant, też go serdecznie zapraszam. Zapraszam Włodzimierza Osieckiego, który nadzorował tą inwestycję z ramienia Urzędu Gminy. Zapraszam bardzo serdecznie pana sołtysa Jana Bogdana, sołtysa Chrobrza. Bardzo proszę o uroczyste przecięcie wstęgi. Bardzo proszę też księdza prosz naszego tutaj z Chrobrza, Waldemara Krochmalika.
Inne zadanie.
Bardzo proszę też pana prezesa Jakuba Madeja swoją cząstkę. Dziękuję bardzo. I w tym momencie została otwarta nasza przystań. Bardzo proszę księdza proboszcza Waldemara Kochmala, który by się
Kto z Państwa może, to powstańmy. Chciałbym przypomnieć jeszcze, że na terenie tej gminy znajduje się kościół, który jest perełką architektoniczną i historyczną. Proszę go tam pamiętać o tym. Módlmy się. Boże, życie ludzkie jest żeglowaniem do wiecznego portu zbawienia. Udziel swojego błogosławieństwa wszystkim, którzy będą korzystać z tej przystani, aby pamiętali, że są pielgrzymami w drodze Ewangelii do domu Ojca Niebieskiego. Niech ta przystań przypomina nam o Bogu i Jego dobroci i opiece oraz naszym otwarciu się na drugiego człowieka, aby nasze serce było przystanią dla każdego, gdzie można znaleźć ciepło, pokój i miłość. Okaż, Boże, swoją łaskę tym, którzy będą tu przypływać. Oddalaj od nich przeciwne wiatry i swoją potężną mocą poskramiaj wzburzone fale, aby otoczeni Twoją opieką osiągali upragnione dobra i bezpiecznie przybijali do zamierzonej przystani. Przez Chrystusa Pana naszego. Idę na wodę.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za możliwość dzisiaj bycia tutaj i cieszenia się tym, jak wspaniale rozwija się gmina Złota, jak wspaniale rozwija się powiat pińczowski, ziemia świętokrzyska. NIda to wspaniały dar tej ziemi i dzisiaj możemy cieszyć się, że obok trosk, zmartwień, które czasami dostarcza mieszkańcom tej ziemi, rolnikom, dostarcza również przyjemności. To prawdziwy skarb tej ziemi i to przedsięwzięcie bardzo pomysłowe. I chcę bardzo serdecznie pogratulować panu wójtowi Tadeuszowi Sułkowi, że wraz ze współpracownikami taki projekt został opracowany i przedłożony do dofinansowania unijnego. Ale to przedsięwzięcie pokazuje i uświadamia nam, jaki potencjał tkwi właśnie tutaj na Ponidziu. Rzeka NIda może dawać dochód, może cieszyć, może dzięki rzece Nidzie rozwijać się przedsiębiorczość na tej ziemi. Mogą ludzie, którzy tutaj mieszkają, uzyskiwać dochody. Gratuluję jeszcze raz panu wójtowi z całą załogą, z pracownikami Urzędu Gminy. Życzę, żeby jeszcze wiele projektów, które ubogacają ten teren, było tutaj realizowane, bo to jest pierwszy bardzo ważny krok naprzód.
Ja przyznam, że mamy już w planach za dwa tygodnie wraz z kolegami spływ kajakowy i mamy zamiar tutaj zakończyć. Mam nadzieję, że uda się wszystko bezpiecznie zrobić. Dzisiaj mieliśmy chwilę trwogi, bo nawet ksiądz proboszcz gwarantował, że może do spowiedzi na pontonie można przystąpić, ale okazało się, że nie trzeba było. Gratuluję, zachęcam wszystkich, będziemy promować to miejsce nie tylko w całym regionie świętokrzyskim, ale również poza jego granicami, aby jak najwięcej osób mogło tutaj przyjeżdżać, zostawiać pieniądze, służyć tej ziemi. Wszystkiego najlepszego, pozdrawiam.
Też będzie wspomożony, prawda? Bo to by, dopiero to jest A, a do Z to jeszcze daleko.
Co ma powiedzieć biedny chłopak, który urodził się nad Nidą kilkanaście kilometrów w górę jej biegu? Chcę powiedzieć, że raduje się dusza i cieszę się niezmiernie razem z Państwem, że jesteśmy dzisiaj tu obecni na otwarciu tej przystani w tej jednej z najpiękniejszych rzek naszego kraju. Państwo, pan marszałek powiedział, tak powinno być. Powinniśmy korzystać i wykorzystywać środki, które mamy możliwość pozyskania z Unii, by poprawiać wszystko to, co nas otacza wokół nas, w naszych bliższych, w naszym bliższym i dalszym otoczeniu.
O sprawności tego przedsięwzięcia świadczy chyba liczba osób, młodzieży i ludzi dorosłych, które tutaj dzisiaj przybyły na to otwarcie, bo to takie programy są właśnie robione z myślą o tym, żeby korzystali z nich mieszkańcy również nie tylko tej miejscowości, ale i okolicznych i całej gminy. Czyli widzimy, że przedsięwzięcie jest bardzo, bardzo udane.
Jeszcze powstać takiego typu sporo.
Od sześciu
Dziękuję bardzo.
Działaniu lokalnej grupy działania.
Pięknej imprezie otwarcia przystani. I tutaj chciałbym bardzo pogratulować władzom gminy, panu wójtowi, radnym, jak i również pracownikom, którzy przyczynili się do stworzenia tej pięknej przystani. Ta inwestycja przyczyni się praktycznie do realizacji wszystkich tych celów. W ramach L G D Ponidzie podjęliśmy działania w kierunku stworzenia koncepcji szlaków turystycznych na obszarze.
I już może się poszczycić pewnymi osiągnięciami. Natomiast w dwa tysiące ósmym roku załoga naszej łodzi motorowej brała udział w wydobywaniu samochodu wraz z kierowcą, który zatonął na zalewie w Gackach, razem z płetwonurkami z Sandomierza. W dwa tysiące dziesiątym roku nasi ratownicy brali udział w akcji ratunkowej przy pomocy powodzianom w Sandomierzu, w Łubnicach, w Nowym Korczynie.
Jeszcze po ziele, po ziele, po ziele nazbierało niewiele, niewiele, hej. Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi.
Ale wszyscy klaszczemy, dziewczyno.
Nie słyszę dopingu. Widzę faworytów. Są na żółto.
Proszę Państwa, skrzanowa dziewczynka będzie chyba pierwsza, bo już prawie pęka.
Jeszcze nie pęka. Jeszcze. Jeszcze po troszeczku. Niektórzy. Brawo!
Witam was ściągnęła naszej gabary, witam was Ściągnęła ważnej kapeli, do mnie do kapeli właśnie wódkę wzięli, do mnie do kapeli właśnie wódkę wzięli.
Tutaj gdyby naszym przygotowują do kajaka.
Taki większy jest?
Tylko oczywiście wypadałoby.
O, to ma.
No, proszę Państwa, brawo, to znaczy polski czas. To nie jest połowy, no,
Całe. Tam się chyba nie. Idź, idź na brzeg. Idźcie skocz na brzeg, żebyś nie wpadła. Idźcie na brzeg wszyscy, idźcie na brzeg. Drużyna pana Krzysztofa. I minimalnie drużyna Chrobrza. Brawo! Wszyscy dopłynęli cali, szczęśliwie.
To rozpisz.
Brawa, brawa dla wszystkich. Oglądaliśmy zaciętą rywalizację poszczególnych drużyn.
Pan wójt wręcza puchar.
Gratuluję, życzę wszelkich sukcesów, powodzenia na co dzień i rozgłaszaj pan wieści o Chrobrzu, gdzie się tylko da.
Brawo, brawo. Y, oczywiście do tego jest
Wow! No to prezentujemy tutaj Anetka Syrenę Strażacką.